Dzień dobry, znajdujemy się na Krajowych Dniach Pola. Jesteśmy przy kombajnie Claas Trion. Panie Jacku, parę słów o tym kombajnie Claasa, który w tym roku został uznany za najlepszy kombajn zbożowy 2022 roku. Co charakteryzuje tą maszynę? Dlaczego Claas, a nie inni producenci maszyn rolniczych?
Przede wszystkim jest to nasz nowy produkt, tak? Trion 520 charakteryzuje się pięciowytrząsaczowym szerokością pięciu wytrząsaczy, tak? Ma bęben młócący o średnicy 60 cm, o czym marzyli rolnicy i dopytywali się ciągle, że czemu mały bęben, a nie większy, tak? Teraz mamy i mniejszy, i większy, tak? Do wyboru. Kombajn charakteryzuje się też fajnym headerem Vario, tak? 5,60 z możliwością wysuwania stołu do rzepaku. Nową kabiną.
Jakie rozwiązania przewiduje Claas, które zwiększają komfort pracy operatora?
W kombajnie Claas Trion możemy zastosować wszystkie udogodnienia, tak i innowacje, które występują w kombajnie Lexion. Wszystko, co tylko sobie operator zapragnie, tak? Oczywiście w miarę możliwości, tak? Ale nie mamy tu żadnych ograniczeń. To, co mamy w największych kombajnach Lexiona, tak samo możemy mieć w Trionie.
Jak z dostępnością takich maszyn, jak z okresem oczekiwania na taką maszynę?
Z reguły, jeżeli klient, no najfajniej, jeżeli klient się zadeklaruje gdzieś tam w jakimś wrześniu, tak? No to do żniw raczej powinien być, tak? Około, no niecały rok roku.
Czy takie targi jak chociażby Krajowe Dni Pola to jest dobra forma promocji dla takich firm jak firma, w której Pan pracuje? Czy rzeczywiście zainteresowanie kombajnami i innymi sprzętami Claasa? Bo rozumiem, że te ciągniki to również, tak?
Oczywiście.
Czy dużo osób tutaj przychodzi, podpytuje, zawiera jakieś umowy?
To znaczy tak, targi są na pewno fajnym miejscem, gdzie możemy się spotkać z potencjalnymi klientami lub z klientami, którzy już od nas kupowali maszyny, współpracują z nami, tak? W ofercie naszej firmy Kalchem posiadamy całą paletę maszyn Claasa, tak? Ciągniki, kombajny, ładowarki, kosiarki, prasy i wiele, wiele innych elementów maszyn, tak? Zarówno jak na przykład no, maszyny Horscha, które też no, tutaj czołowi producenci, można powiedzieć, tak? Też siewniki, kultywatory, opryskiwacze i wiele innych maszyn. I no, klienci są bardzo zadowoleni z tych maszyn, tak? Bardzo dobrze się spisują, cenią sobie to jakość wykonania tych maszyn.
Z którego segmentu ciągniki najczęściej są kupowane? Czy raczej to są te mniejsze maszyny, czy również klienci przychodzą i kupują te najmocniejsze z palety?
Kiedyś było tak, że najczęściej były wybierane ciągniki takie 80-150 koni, tak? W tej chwili się tendencja zmienia. Najczęściej kupowane są około 200 koni i w górę. Ogólnie rośnie moc, rośnie moc.
Kto jest największym konkurentem dla Claasa w segmencie, powiedzmy, kombajnów czy też traktorów? Z kim, obok kogo się pozycjonuje Claas? Czy to może Fendt, czy...
Nie wiem, no nie chciałbym tutaj powiedzieć, że konkurencja jest znikoma lub nie ma jej, tak, ale wydaje mi się, że na pewno jesteśmy w czołówce, a reszta no gdzieś tam jest, tak, za nami.